Niewiele osób wie o tym, że łechtaczka ma aż osiem tysięcy zakończeń nerwowych. Jest to o wiele więcej niż mamy na wargach, języku, opuszkach palców czy nawet na penisie. Ten niezwykły narząd został stworzony właśnie do odczuwania przyjemności seksualnej. Poza tym łechtaczka jest też o wiele większa niż nam się wydaje. To, co widzimy, to jest żołądź łechtaczki z napletkiem oraz dwa ciała jamiste. Niewidoczny jest natomiast cały trzon łechtaczki otaczający z dwóch stron wejście do pochwy. Podczas podniecenia on nabrzmiewa i staje się niezwykle czuły na dotyk, dostarcza wielu, wielkiej przyjemności seksualnej. To, że łechtaczka jest dziesięć razy większa niż myślano do tej pory, w latach dziewięćdziesiątych odkryła urolożka Helen O'Connell. Duże zainteresowanie budzi zwykle też punkt G. Wiele osób pyta o to, czy on naprawdę istnieje. Punkt G swoją nazwę wziął od nazwiska niemieckiego ginekologa Ernesta Grafenberga, który opisał to niezwykle wrażliwe miejsce na przedniej ścianie pochwy. Punkt G jest to niewielka powierzchnia średnicy jednego centymetra kwadratowego. Grafenberg odkrył go w ten sposób, iż stwierdził, że większość przebadanych przez niego kobiet najbardziej wrażliwą ma przednią ścianę pochwy i jest to obszar około trzech do czterech centymetrów od ujścia pochwy. To, że wnętrze pochwy jest niezwykle wrażliwe, było właściwie rewolucyjnym odkryciem, ponieważ do tej pory, przed odkryciem Grafenberga, panował taki pogląd, który wziął się właściwie z osiemnasto- i dziewiętnastowiecznych teorii mizoginicznych, obłudnych, mówiących wbrew oczywistym faktom, że wnętrze pochwy jest całkowicie niewrażliwe, a kobiety wyzbyte są wrażliwości seksualnej. Dawniej uważano też, że zdrowa psychicznie kobieta nie powinna odczuwać przyjemności seksualnej ani mieć silnego popędu seksualnego. Jeżeli tak się zdarzyło, to leczono ją usuwaniem łechtaczki. Do dziś można się spotkać z takimi zabiegami. W Afryce obrzęd wycięcia łechtaczki ma duże znaczenie kulturowe, często dokonują go inne kobiety młodym dziewczynom.